Przypominam, że można sobie ogarnąć darmowego suba na miesiąc z Prime'em, jak ktoś jeszcze nie ma. A potem możecie tego suba przedłużyć sobie na rok za 49 zł. Czajcie? 49 zł za rok subskrypcji na Twitchu. Macie questa. Jakbyście już wyrzutnie harpunów widzieli, to weź ktoś użyj. 49 zeta, nie? To jest 4 zł na miesiąc. To tak tanio to jeszcze nigdy nie było, nie? I już nie będzie, bo jak podatki naliczą, to już...
Ja nie wiem. Zatańcz bliżej niż 10 metrów od strażnika UR. Zatańczyłem i nie zabiłem. Ale zabiłem już się, bo by mnie zabiły.
A czekajcie, to nie to. Nie, tylko tu. Ja tam lubię donajciki, jak mi widzowie wysyłają. Ale o wiele bardziej lubię, jak subika kupujecie. I to jeszcze jak macie za darmo kupić, to już w ogóle dla was czysty zysk. Jeszcze giveaway dla subów jest.
No trzeba skillofować paru.
No jeszcze ten. Kilofuj, kilofuj, bo jeszcze 3 mi potrzeba.
Czemu to się pali? Macie RPG.
Zrobiłem wyrzutnie harpunów.
O, tu jest strażnik UR, trzeba zatańczyć. No i tańczę i nic. Jeszcze mnie zabije za chwilę. Nie działają te questy.
Po prostu gra cię nie lubi i cię opluwa, no co mam ci powiedzieć.
Nie, no po co nam te gówno?
O, właśnie na czacie się wyświetliło na temat darmowego suba. Polecam się zapoznać. Spoko promocja od Amazona. Plus do tego jeszcze oprócz tych subów, to jeszcze ludziska macie filmy na Amazon Prime przez rok za 49 ziko. To już w ogóle bogactwo, kurwa.
A już wiem, czemu nie zaliczyło mi tego questa, bo ja nie, bo odebrałem go od nowa i od nowa muszę robić jego questy. Bez sensu, nie rozumiem już tego kompletnie.
Fajną rzecz w ogóle Twitch wprowadził ostatnio, jakiś tydzień temu, że jak jest jakaś nowa osoba na czacie, to wtedy można sobie wziąć i ustawić podświetlenie tej pierwszej jego wiadomości na czacie jakby.
Aha.
I moderator może też sobie to ustawić na streamie.
A no mi się wyświetliło to samo, więc zmieniałem. <laughs> Powaliłem chłopa, bo go potrąciłem.
Zatrąb, może masz questa jeszcze.
Kurna, zapomniałem. <laughs> Nie no. Poczekaj, podjadę do kolejnego. Cyk, drugi leży. Ale trąbiłem, nie wiem, czy zaliczyło. Czy złotego skara miał.
Kurwa, jak w New Worldzie się czuję teraz. <laughs>
Skar w ogóle.
Esa. Tylko zostawiłem gdzieś kurną miotłę, nie?
Nie wiem, ale zatrąbiłem i nie zalicza na to, to też tak bez sensu.
Tylko gdzieś miotłę zostawiłem i chciałbym ją odzyskać zamiast tej kosy. O dobra, tam jest. Ej, w ogóle jak z miotłą się idzie, to... Znaczy z miotłą, z kosą się idzie, to z dalszej odległości widać. Dobra, lecę do strefy, bo zaraz nas dojedzie. Gdzie ty, Fipek, jesteś? Ten na wydmach wierzących jest, ty, pojeb.
No ja już 3 kile to zrobiłem, jeszcze się walę z typami.
Co za chłop.
A, uciekają do strefy.
Ty chory pojeb.
No nie, zero maców mam, <laughs> trzeba uciekać. Trzeba se macy pozbierać. Bez macu to się nie da bić.
Da się odpalić miotłę w locie, jak się jest?
Nie wiem.
Jeszcze na chwilę, bo jeszcze potrzebuję tych punktów do miniguna. Ciężko to zrobić.
Ja ciągle ich obijam ze skara, oni uciekają i tak.
Zaraz ich dojedziemy.
No nie, łódką uciekają, a łódki to nic nie zrobię, jak odjadą sobie. W ogóle przez to, że ja jestem sam, ich jest trójka. Ty jest. <laughs> To minus 180 jeszcze. Bo kurna różnym osobom, bo są na
Luncha tu daję.
Tylko oni tam wodą pewnie płyną ciągle.
Tam. Bez kewów dwóch.
No, też. Też. Kewa nie wiem ile oni mają tego kewa, ale w ciul.
Nie mam drugiego luncha już, kurde. Ale muszą wysiąść zaraz, no.
No, wysiedli.
Gdzie?
Pod mostem są. Za mostem teraz. Wchodzą na górkę, to leć w lewo bardziej.
Lama.
Dostał 40.
Ja sobie zabiję tą lamę, bo z macami to już w ogóle nie mają szans.
Kurde, już to jest legendarna.
Dawaj, przez oni są tu przede mną gdzieś. Bez kewa kolejny raz.
Ja piernicz, to oni są tak daleko, przecież to jest hit.
No.
I chcę zaznaczyć, że ich od wydm leżących konia. Nie użyli luncha.
Jeden leży. Tak, ale jeden leży. Drugi znowu bez kewa.
To przeszukajcie tego, co leży.
Nie wiem, gdzie on spadł. Może być w wodzie równie dobrze. Walić go tam. Lecimy na nich. Tu wylądowali.
No, to jest jeden tu jest.
A tu są.
O kurwa, mnie obił. Dobra, teraz przeszukać można. Spokój się, Brzozi. Ej, przed nami na 105.
Dostał mega. Znaczy to dwa ringa ode mnie.
Lecę.
Leżą.
Spadł na dół.
Dobra, git.
To jest karty jest.
Wezmę, jak nie chcecie.
I tu też jest złoty skar. I kolejny! Nie mam pytań. I tam też. To są 3 złote skary, a ja mam już złotego. To do tego, że mamy wszyscy złotego skara, to jeszcze leży.
No i git.
Mamy coś z uboczem zrobić?
Nie wiem, może być rozwalanie kamieni w uboczu, ale ja nie mam.
Coś takiego?
Nie tych. Ale ja nie mam tego questa. Macie dużą potę jakąś?
Nie, tam była.
Gdzie?
Jedna tutaj jest, no.
A jest, rzeczywiście. Nie zauważyłem. Dzięki. Idziemy po kamień jeszcze?
Jaki kamień?
No ten.
O, skąd tu jeszcze jest jeden?
Nie wiem, o jaki kamień ci chodzi.
No ten, no na niebieskim znaczniku. Ale ty jesteś po drugiej stronie mapy, to już walić.
To byście mieli... Macie ammo do RPG, czy nie ma?
Już patrzę. Rzucam. Leży koło kamienia.
Dobra, gdzie no? Jest 6.
Odbij się 3 razy na oponach, nie dotykając podłoża.
Tam jest ten? Ktoś z questami?
No.
Ja lecę, kurde, szybko. Te questyki.
Czy celu wziąłem?
A, no tak, jest, bo tutaj ten, dodali go ostatnio.
Czy on splasha w ogóle?
Dobra, też sobie wziąłem te questy od niego.
O, tu są opony, no to ja zrobię. Użyj panelskiego obcych.
To tu, na górze. To ja zrobię.
To nie jest ten chyba panel.
Ale to jest UR, a obcych to jest ten to bounce pad jakby, nie?
Ten fioletowy.
A, no. No zobaczymy, może zaliczę.
A.
A, jednak nie. Ej, gościu tu jest.
O, przecież dostał. Minus 91. Kurna, prawie go zaszkowałem, zanim wyskoczył na luncha.
Bez kewa jest.
A zanim leczę.
28 dostał jeszcze na biało.
Leży.
No i git. Przeszukaj.
Jak to jest sam bez sklep jak coś.
Już to ma znaczenie, ktoś im tego rzucił.
No, złoty spas miał. Kurczę.
RPG tam masz. Znaczy nie RPG, tylko ten.
Luncha.
Lanco.
A, nie ma tego luncha.
Tu są typy. Nie strzelaj do Polaka, kurwa.
Lecę im na głowę.
Kewa łykam.
Sorry.
<laughs> Razy kosą najebał typa, ty.
Jest tutaj dużo. Jeden leży. Drugi leży.
Mamy iść?
Chyba nie. Leży.
<laughs> Trzech najebał. Ostatni są chyba na 308, bo stamtąd ktoś we mnie strzelał chwilę temu. O!
Ło, ja pierniczę, ile tu lutu jest. Słyszał.
Co tu się dzieje, ty? P90 leży z fioletowe tego.
Ja ten Ej, weźcie skaner może. Jeden przynajmniej. Skanować. Mam se, co ja chciałem wziąć? Miotłę. Chciałem odlatać. O, albo granatnik.
Co ja mogę, kurna, z tego zrobić, że mi pokazuje? E. A, z tłumikiem skara, ty, to biorę. Lubię z tłumikiem. Cyk, przerobiony.
To ty macie skaner?
Nie.
Nie.
Ja nie mam miejsca na tego ślubownica.
A, ale to fali.
No i tak wiemy, gdzie oni... A, kurna, ty w ogóle 12 osób jeszcze żyje, co jest?
Goście z prawej, tu, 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 tu.
O, minąłem go, kurna.
O ja, no i mi wyjebał, kurwa, nie mam kewa. 30 mam, ty. No hit.
Dobra, trafiłem się chyba.
Dzięki. Idę na ognicho szybko. Ja pierdzielę, co mi wywalili w locie.
Jest to, że nie ma leczenia w RPG, to jest tak masakra.
No ja mam w ogóle już leczenia teraz.
O kurna, minus 150 tam.
Są to jeszcze czy nie ma?
No i tutaj jest ich trzech.
Lecę do was. Na sadzie jest jeszcze też typo.
Jak miotłą.
Jeszcze się leczy.
Ty, a tam nie ma kogoś?
No trzech
Właśnie.
Jest typo.
tam jest, ale uciekają już.
Bez kewa ten na białym. Kurwa, spierdalaj cwelu. Brzozi, masz kogoś?
A, typ, który się tutaj leczył cały czas.
Leży już tu dwóch.
Przebijam. Nie ma, mamo. Biało ma 40, nice. Yes. Daj ci tą aptekę. Nie mam potek jak coś.
Nie wiem, granat i kerpek to jest tak dobre połączenie. Masz.
To mam, tylko nie mam potek.
Potek też nie mam.
Czekaj, 2 sekundy mam. Nie zużywaj.
A.
Daj teraz.
Właśnie miałem tylko jedną.
No nieważne. <laughs> Siema, siema, jak tam? Cześć Max, elelo. Dobra, jest win w końcu, ty.
Mhm.
3,5 godziny grania,